Województwa Lubuskiego z dnia 25 czerwca 2012 roku, podpisane przez przewodniczącego Sejmiku magistra Tomasza Możejko, świebodzinianina, historyka z naszego liceum ogólnokształcącego imieniem Henryka Sienkiewicza, naszego wielkiego kresowianina. Sejmik Województwa Lubuskiego pragnie oddać cześć wszystkim Polakom i obywatelom II Rzeczpospolitej i innych narodowości pomordowanym na Kresach Wschodnich II Rzeczpospolitej przez zbrodniarzy wywodzących się z organizacji ukraińskich nacjonalistów i tzw. Ukraińskiej Powstańczej Armii. Sejmik stoi na stanowisku, iż zarówno polska, jak i ukraińska strona powinny dążyć do przywrócenia prawdy historycznej o tych wydarzeniach. Tym samym Sejmik apeluje do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej o podjęcie uchwały w sprawie ustanowienia dnia 11 lipca, najbliższa środa, Dniem Pamięci Ofiar Ludobójstwa na Kresach Wschodnich II Rzeczpospolitej. Jednocześnie Sejmik wyraża uznanie i wdzięczność wszystkim tym, którzy z narażeniem własnego życia podczas pogromów podjęli bohaterską walkę w obronie polskiej ludności cywilnej. Sejmik Województwa Lubuskiego zwraca się także do Zarządu Związku Województw Rzeczypospolitej Polskiej o poparcie tej inicjatywy na forum samorządów województw. Przewodniczący Sejmiku Tomasz Możejko. Dodam, że stanowisko to nasz Sejmik zajął na wniosek bardzo wielu organizacji kresowych, w tym naszego Związku Świebodzińskiego Kresowian oraz Towarzystwa Miłośników.